Siema! Już dzisiaj do gry weszła nowa aktualizacja wprowadzająca nowe wydarzenie Koszmarów Czar, ale dzisiaj powiem o wszystkim, co ona wprowadziła. Zacznijmy od nowej miejscówki, o której wiedzieliśmy już od pewnego czasu, a sama ta miejscówka wygląda właśnie tak. W samej tej miejscówce nie ma nic ciekawego, ale tuż nad złotą kostką znajduje się kula, w której jest królowa. Na ten moment nic się z nią nie dzieje, więc pozostaje nam tylko czekać. Na zwiastunie tego wydarzenia mogliśmy zobaczyć, jak królowa przywołuje nowe potwory. Same te potwory chodzą po mapie i są one prawie niewidzialne, a gdy do nich podejdziemy, wyjmą rękę i stworzą ubocze. W samym tym uboczu możemy z nim zawalczyć, a gdy go pokonamy, wylatują z niego naprawdę dobre itemy. Co do itemów, to do gry powróciły przedmioty, które były rok temu na właśnie tym wydarzeniu, czyli cukierki, dyniowa rakietnica, miotły, a także nowa broń, jaką jest ta właśnie kosa. W grze wygląda ona tak i ma ona podstawową umiejętność, czyli zwykły atak, atak z podskokiem, a także dash. Także z tymi przedmiotami został dodany jeden nietypowy przedmiot, jakim jest precel. A po tym jak go zjem, dostajemy efekt teleportacji, który był w grze kilka sezonów temu. Także jak w każdej aktualizacji do gry wchodzą nowe skiny, a dokładnie to dostaliśmy takie właśnie karty i każda z nich oznacza skina, którego widzicie obok. No i co, to już było na tyle, więc do zobaczenia, no i cześć.